Dzień dobry. Witajcie w kolejnym odcinku Chajzer buduje, chociaż od razu muszę się przyznać do małej ściemy, bo sami zresztą widzicie, że to nie Chajzer buduje. Dzień dobry. Dzień dobry. Tylko panowie budują. To są panowie z firmy Rekuperatory.pl i dzisiaj właśnie o tym będzie odcinek. Rekuperacja. Co to jest i po co jest? Szczerze, sam chciałbym wiedzieć, bo po prostu zostałem przekonany, że rekuperacja musi się znaleźć w każdym nowym budowanym domu. To czas zadać kilka kluczowych pytań. Kamil z Rekuperatory.pl, dzień dobry. Jest i on!
Witam.
Poznaliśmy się wtedy, kiedy poczułem, że coś jest nie tak z moją rekuperacją w moim domu, który budowałem kilka lat temu, bo pierwsze rachunki zimą, jakie dostałem za prąd, słuchajcie, to było astronomiczne. Znaczy to będą takie, jakie za chwilę wszyscy będą płacić, ale wtedy to było naprawdę szokujące. I wydawało mi się, że moja rekuperacja wywiewa mi z domu ciepłe powietrze, a to znaczy, że chyba nie została dobrze zrobiona.
Rekuperacja nie powinna wywiewać ciepłego powietrza, tylko powinna odzyskiwać maksymalną ilość energii, żeby te rachunki były niższe. Rekuperacja jest niezbędna w każdym nowo budowanym domu, ponieważ obecne budownictwo jest bardzo szczelne. Są szczelne przegrody, są szczelne okna.
Trzywarstwowe. Najdroższe jakie były, najpiękniejsze i podobno najbardziej energooszczędne.
Bardzo dobrze. Dlatego musisz mieć rekuperację, żebyśmy Ci zapewnili odpowiednią ilość powietrza.
Mhm. Aha, bo bym się zamknął jak w termosie, tak?
Tak.
Kamilu, no ale teraz każdy zada pytanie, po co mam płacić za to pieniądze, skoro po prostu mogę otworzyć okno.
Jasne. Tylko otwierając okno, po pierwsze tracisz energię, a po drugie nie masz kontroli nad tym, ile powietrza się dostanie i gdzie się dostanie.
Mhm. Mhm.
Rekuperacja to jest kompletny system obejmujący cały dom.
Mhm.
Każde pomieszczenie w domu, sypialnię, pokój, łazienkę obejmuje rekuperacja. Wywiewamy powietrze z pomieszczeń brudnych, nawiewamy do pomieszczeń czystych.
Co to znaczy?
To znaczy, że zapewniamy Ci naturalną cyrkulację powietrza i że w każdym pomieszczeniu masz odpowiednią ilość.
Mhm. Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Po co mi powietrze z pomieszczenia brudnego, czyli pewnie brudne, w czystym?
Powietrze z pomieszczenia brudnego jest usuwane na zewnątrz.
Czym jest pomieszczenie brudne?
Są to łazienki, kuchnie, garderoby bądź schowki.
Okej. Mhm. Dobra. Aha. Dobra.
To powietrze usuwamy na zewnątrz, ale właśnie dzięki rekuperacji odzyskujemy ciepło z tego powietrza.
Mhm.
I to ciepło ogrzewa Ci powietrze, które jest czerpane z zewnątrz, które jest nawiewane do pomieszczeń czystych.
Aha. Aha.
Do sypialni, do pokoi.
Okej. Wyrzucam to, czego nie potrzebuję, bo jest brudne, śmierdzące na przykład, tak? I biorę sobie tą temperaturę, która jest mi najbardziej potrzebna i ta temperatura do mnie wraca, ale brudne powietrze wychodzi na zewnątrz.
Odzyskuje ciepło. Tak. Dokładnie tak.
No to ma sens, tylko żeby jeszcze działało.
Tutaj będzie działać, zapewniam Cię.
No dobra. Jest jeszcze jedna kwestia, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to znaczy komary.
W sensie tutaj jesteśmy na Mazurach i faktycznie gdybym musiał sobie otwierać okno, żeby się wywietrzyć, no to by mnie zjadły.
Tak. Słyszałem o tych komarach mazurskich.
Ostre dziki.
<laughs> Tak, ale tu nie będzie takiej potrzeby, ponieważ mając rekuperację, nie musisz tak naprawdę otwierać okien, więc te komary się nie dostaną, bo nie mają jak.
Mhm. Mhm. Mhm.
Będziesz miał świeże powietrze dostarczone z zewnątrz, bez komarów, w ilościach odpowiednich dla ciebie i twojej rodziny.
Mhm. Mhm. No dobra, a jaką ja mam pewność, że tym razem to będzie zrobione po prostu dobrze?
To musi być firma, która ma doświadczenie, która działa od wielu lat na rynku i która tak naprawdę nauczyła się na swoich błędach.
Mhm.
Już błędy popełniła, wyciągnęła wnioski i wie, co ma robić poprawnie.
Mhm. W sensie, że nie eksperymentujecie na mnie.
Nie, na pewno na tobie, Filip, nie eksperymentujemy.
No ale takie rurki to pewnie może złączyć też hydraulik sobie.
Pewnie tak, ale wiesz, diabeł tkwi w szczegółach.
Mhm.
Nie jest, montaż tego systemu jest prosty, ale chodzi o obliczenia i o zaplanowanie.
Mhm.
A to ci gwarantuje sztab inżynierów, który tą instalację dokładnie przemyślał, a monterzy ją wykonają zgodnie z zaleceniami producenta oraz naszymi wewnętrznymi.
Mhm. Ile dni potrzebujecie, żeby to już tak było bardziej na gotowo?
Zapytajmy się montera. Irku, ile potrzebujesz do końca pracy?
4 dni powinny wystarczyć. 4 dni!
4 dni.
Do zobaczenia. To ja teraz 300 w T, 300 w T, 600 z powrotem do Warszawy 900.
Dobra, to.
Dobra, pa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, zmiany, zmiany, zmiany. Dzień dobry.
Witam, witam.
Wszystko się udało?
Udało się jak najbardziej.
Panie Jurku, potwierdza pan?
Oczywiście, że potwierdzam.
Bardzo się cieszę. Proszę oprowadzić mnie po moim domu.
Może zanim Cię oprowadzę, opowiem Ci o urządzeniu, jakie będziesz miał zamontowane.
Tak. To jest rekuperator?
To jest rekuperator.
Poznajmy się, jestem Filip, a to jest...
A to jest Aeris Next 450. Chwilowo w tym miejscu, ale docelowo w Twojej garderobie.
Mhm. To bardzo ciekawe, dlatego że ja nawet nie wiem, jak wygląda mój rekuperator, bo jest umieszczony w takim miejscu, że no nie da się do niego dostać. Ja filtry wymieniłem dopiero po 3 latach, no bo nie było jak. Czy ja sobie tutaj sam zmienię filtr?
Filtry wymienia się bardzo prosto.
Dobra, ale to nie gadajmy, tylko pokaż mi, jak to zrobić. Jak wymienić filtr?
Proszę bardzo.
Poczekaj, poczekaj, zamknij, zamknij, zamknij. Czas start.
Czas start. Zdejmujemy zaślepkę, wyjmujemy filtr.
Tak? Co jest dalej?
Czas stop.
Co jaja robisz?
Nie, to jest wszystko, proszę.
Wymiana takiego filtra u mnie trwała 3 lata, bo nie dało się tam dostać, stary. Tam nie ma jak wejść.
Tu jest inaczej.
To trzeba być przyczajonym tygrysem ukrytym wężem. Czy na odwrót. Zobaczcie zresztą sami, jak to wygląda, jak <laughs> rekuperację robi ktoś, kto chyba nie umie. Oj, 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 oj. Ej, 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 jest, siedzi.
Postaram się tutaj wejść. A teraz pytanie, gdzie w tych wszystkich rurkach, to jest chyba nagrzewnica, ale i tak popsuta, gdzie w tych wszystkich rurkach i gdzie w tych urządzeniach są filtry? Dobra, automatyka nagrzewnicy. Fajnie. Prawdopodobnie muszę przejść na drugą. Kurde. Aj, aj. Okej. Hua! Gorąco. Pod tą rurką. O, trochę jak na weselu, tylko w drugą stronę. Dobra. O kurde. O wow. I właśnie po tym wszystkim, co tu widzicie, odechciało mi się rekuperatora. I potem okazało się, że to w ogóle nie powinno tak wyglądać. No, to zobaczmy, jak powinno wyglądać. No dobra, ale jest jeszcze coś. Ten filterek taki malutki jest, a mój taki jobłudny, o takie. A ten taki mały, może za mały.
Nie, ten filtr jest odpowiedni. Ty masz po prostu za duże urządzenie.
I za duży filtr.
Za duże urządzenie, za duży filtr.
Aha, czekaj! I dlatego wywiewało mi ciepło w zimę?
Jest taka szansa.
Świetnie. Jakie jeszcze bajerki tu mamy? Ja to lubię takie gadżety różne jakieś, żeby były.
Rozmawialiśmy o wymienniku.
Mhm.
Wymiennika tutaj nie widzisz, ale ten wymiennik jest również odwrotnie. Największy na rynku. 43,7 m2 powierzchni wymiany. Wiesz, ile to jest? To jest bardzo dużo.
Nie wiem, o czym do mnie mówisz teraz.
Czym większa powierzchnia wymiany ciepła, tym więcej ciepła odzyskasz.
No.
Dokładnie tak. W swoim domu masz zamontowany wymiennik innej konstrukcji.
Mhm. Mhm.
Ten jest zupełnie inny, dlatego lepiej działa.
Dobra. Kolejne pytanie. <laughs> Teraz pokaż mi na przykładzie tych wszystkich pomieszczeń tutaj, jak działa rekuperacja i po co ja ją mam.
Dobrze. Rekuperacja działa w taki sposób, żebyśmy nawiewali powietrze czyste z zewnątrz do pomieszczeń czystych, do pomieszczeń, w których przebywają ludzie.
Tak. Mhm.
I tak tutaj widzisz tylko zaślepione króćce.
Tak.
Niedługo będziesz miał tutaj zamontowane anemostaty, jak dokończymy instalację.
Dalej nie wiem, o czym do mnie mówisz.
Tymi dwoma rurami dostaje się powietrze do salonu.
Tak. Z zewnątrz.
Z zewnątrz, rekuperator, dokładnie tak, powietrze przechodzi przez rekuperator, tak.
Przechodzi przez rekuperator. Wchodzi pewnie w którąś z tych dziurek. Mhm, dobra. I on wyrzuca dalej do salonu.
I jeszcze ważna rzecz, wchodzi do rekuperatora, ogrzewa się od powietrza wywiewanego przez ten wymiennik, o którym Ci tyle mówiłem, następnie jest nawiewane tymi oto rurami do salonu.
No. Rozumiem. Tak. Wchodzi sobie powietrze, idzie. I ono pruje w kierunku kuchni.
Tak.
Witajcie w kuchni. Jesteśmy w kuchni i tutaj mam dwa kolejne takie, co to jest?
Tak.
Takie,
To są dwa kolejne punkty wyciągowe, ale powietrze samo nie idzie.
o, punkty wyciągowe. No.
My poprzez tworzenie w domu nadciśnienia i podciśnienia, mam tu na myśli, że nawiewamy Ci do salonu powietrze, a czyste, a wywiewamy powietrze z kuchni, wsysają, tworzymy transfer powietrza.
No. Tak. Czyste. Czyli te wsysają. Czyli teraz, jak smażę rybę, <laughs> a ryb trochę tu jest, to To powietrze, które już tutaj nam trochę, no czuć rybą, nie ma szans wyjść na zewnątrz, dlatego że te dwa nawiewniki nawiewają powietrze, ono idzie do kuchni i tutaj wchodzi do środka.
Tak, zgodzę się.
I stąd nie wylezie, no bo nie ma jak.
Dokładnie tak. Nie, bo nie ma jak, bo masz transfer powietrza w tą stronę, którą pokazałeś, a nie w drugą.
Aha. Teraz to powietrze stąd, brudne, bo to jest pomieszczenie brudne, tak jak łazienki, tak?
Oczywiście.
Wraca do rekuperatora.
Wraca do rekuperatora, jednym z króćców.
No i teraz gdzie ono tutaj wejdzie?
Wraca do rekuperatora tym króćcem.
Tą dziurką.
Tak.
Dobra. I co się dzieje z nim dalej?
I poprzez wymiennik ciepła oddaje, tak, bo tam jest ciepło, odzyskujemy ciepło i przekazujemy je do powietrza, które jest czerpane z zewnątrz.
Okej. Odzyskujemy ciepło z kuchni, a tam jest ciepło? No. A samo brudne powietrze? Sru.
Dokładnie tak. Za chwilę pokażę Ci w Twojej garderobie, jak masz zamontowane te króćce i jakimi elementami to powietrze jest usuwane.
No. Mhm. W sensie pokażesz mi 4 rury, tak na logikę biorę.
Tak.
Chodź. Witajcie w garderobie. I teraz tak, rozumiem, że ta plansza jest po to, żeby instalatorzy inni wiedzieli, że tutaj będzie ta maszyna.
Tak, tutaj będzie zamontowana maszyna, którą Ci przedstawiłem w pomieszczeniu obok i która tam stoi.
Mhm. Tak. To nie jest jeszcze czas na jej instalację?
Nie, to jest ewidentnie za szybko, ponieważ wszystkie brudne prace muszą być zakończone.
Okej.
Rekuperator zamontujemy Ci dopiero po malowaniu.
Aha, okej, czyli teraz on tylko przyjechał, żebyśmy się poznali.
Tak.
Bardzo miło. Dobra, i teraz tak, tu mamy te 4 rury, które operują powietrzem. Czerpnia, czyli ono wchodzi z zewnątrz do rekuperatora, tak?
Dokładnie tak. Tak, dokładnie tak.
Dalej mamy wyrzutnia, czyli to jest już to przemielone powietrze, z którego wzięliśmy ciepło, żeby je wyrzucić na zewnątrz.
Tak.
Dobra. Nawiew, nawiew, czekaj, nawiew, czyli to wchodzi sobie do salonu, to jest to, co pokazaliśmy, tak?
Wywiew. I do salonu, do sypialni, tak?
A wywiew to jest z pomieszczeń brudnych, takich jak kuchnia czy łazienki.
Dokładnie tak.
Rozumiem, rozumiem.
Chyba powiedziałeś to lepiej niż ja.
<laughs> Tylko jeszcze, kochany mój, żeby to działało.
Zapewniam Cię, że będzie działało.
Dobra, pokaż mi jeszcze na zewnątrz, jak wyglądają te kratki, bo to są jakieś kratki, to jakieś
Będziesz miał zamontowane żaluzje, które są z...
żaluzje.
Będziesz miał zamontowane żaluzje.
To chodź, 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 zobacz.
A, Filip, chciałem Ci jeszcze coś pokazać.
No. Rura. Nie, nie rura. Ocieplenie rury.
Z tego masz zrobioną instalację.
Znaczy ocieploną.
To jest cały kanał wentylacyjny.
Nie ma metalowej rury?
Nie ma.
Jak to nie ma? U mnie jest.
Jest to system Climate Recovery, który już nie ma stalowych elementów.
Aha. Wow.
Tak, jest to kanał, który transportuje powietrze.
A to lepsze?
Tak jak widzimy, Jest on jednocześnie ocieplony i jest ocieplony już na etapie produkcji.
Mhm. Mhm.
Tu już więcej nic nie robisz.
No dobra, a jaki jest zysk dla mnie z czegoś takiego, że nie ma właśnie tej normalnej, klasycznej rury?
Dla Ciebie zysk jest taki, że są mniejsze opory, a przede wszystkim, że jest on bardzo cichy.
Mhm.
On
Aha, właśnie! Te rury hałasują!
bardzo dobrze tłumi hałas, a zobacz, masz go zamontowanego w tym miejscu, masz go zamontowanego, te kanały główne masz zrobione z tego systemu.
Mhm. Mhm.
One działają jak tłumik akustyczny na całej swojej długości.
Racja, racja, przecież to jest od razu wyciszenie.
To jest też wyciszenie, tak.
A szczególnie, proszę Państwa, jest to ważne wtedy, kiedy macie takie coś w sypialni niedaleko łóżka. To może naprawdę irytować. Ja rozumiem, że to jest bezszelestne.
Jest to bardzo cichy system.
Da się, można.
Trzeba jeszcze wymienić inne jego zalety.
No. Tak.
Czy on jest ciężki?
Nie. Proszę bardzo. Voila.
Jest bardzo lekki.
Aha. Czuję się, jak go teraz miałbym sprzedać w tyle zakupy mango. Tutaj leci numer. Powiem ci, że zacząłem jarać się rekuperacją, a do tej pory naprawdę jej nie lubiłem.
Można kupować. Zobacz, jakie to proste.
Chodźcie na zewnątrz. Prawo, lewo. Gdzie się kierować?
W prawo, proszę.
Prawo. Bardzo proszę. To jest to?
Tak, to jest króciec, w którym będzie zamontowana...
Rura.
Tak, to jest kanał wentylacyjny, do którego będzie zamontowana kratka i właśnie tędy będzie dostawało się czyste powietrze.
O, kanał. A wyrzucane brudne?
A z drugiej strony domu taką samą kratką.
Żeby się nie zmieszały.
Dokładnie tak.
Kurczę, ale zobacz, jak inżynier prawie.
Słuchaj, za chwilę firma będzie chciała podpisać z tobą kontrakt, a nie ze mną.
<laughs> Dziękuję bardzo, bardzo miło było. Wrócimy na tę budowę w temacie rekuperacji, kiedy wszystko będzie już zrobione, a ja chwilę poddycham tym rekuperacyjnym powietrzem i powiem Wam, czy naprawdę warto. Warto?
Warto.
No to przekonajmy się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Chajzer buduje. Dziękuję bardzo.